Uważamy maliny jako taki jeden z normalnych składników naszego odżywiania w naszej kuchni, czy też do picia, ale często zapominamy o tych ich właściwościach, które świetnie wpływają na nasze zdrowie. W tym materiale część z tych właściwości zostanie przybliżona. Oczywiście maliny zawierają bardzo wiele substancji i witamin. Witamina C, E, B jeden, B dwa, B sześć, potas, magnez, wapń, żelazo, kwas cytrynowy, jabłkowy, salicylowy. Liście, o których bardzo często zapominamy, to nie tylko same owoce, ale również liście, to sole mineralne, garbniki, flawonoidy, kwasy organiczne. Oczywiście uwaga jak zawsze na alergię, te właściwości nam się na nic przydadzą, jeśli w naszym przypadku wystąpi jakaś alergia na maliny i nie będziemy mogli ich stosować. Ale wracając do tych właściwości, to oczywiście ten najczęściej spotykany już od setek lat właściwością malin jest działanie przeciwgorączkowe. Dzięki właściwościom napotnym nasze ciało, kiedy wypijemy ten sok, napar z malin, nasze ciało pozbywa się tej gorączki, walczy z tą gorączką i ta temperatura naszego ciała po prostu <laughs> ulega obniżeniu. Są dzięki malinom właśnie pobudzone gruczoły potowe. Pocimy się i tracimy w wyniku tego temperaturę. Do tego dosyć duża zawartość witaminy C powoduje, że nasz organizm zostaje wzmocniony. Zwiększa się ta odporność naszego ciała na zagrożenia, więc nie tylko w czasie, kiedy już to zagrożenie, ta mm, gorączka już nastąpi, ale wówczas, kiedy też to nasze ciało y, przygotowujemy, żeby nie wystąpiło jakieś, jakaś choroba. Zawarte w malinach substancje mają też działanie przeciwzapalne, przeciwbakteryjne. Wywar z liści może oczyścić naszą jamę ustną, nasze gardło. Wypite albo też zjedzone owoce mają też działanie łagodzące problemy naszego układu pokarmowego. W przypadku biegunek, wzdęć, bóli brzucha, problemów z układem pokarmowym, właśnie wówczas maliny mogą nam pomóc. Garbniki natomiast zawarte w liściach malin mają jeszcze jedno działanie. Potrafią hamować rozwój bakterii jelitowych. To właśnie te garbniki mogą nam pomagać w przypadku wymienionych przed sekundą biegunek, wzdęć, niejako walcząc z tymi niechcianymi bakteriami i ograniczając skutki takich zagrożeń.
Duża ilość witamin i minerałów ma również bardzo dobry wpływ na nasze serce, na nasz układ krążenia, układ krwionośny oraz na układ immunologiczny. Ta wspomniana już witamina C plus te pozostałe witaminy świetnie wpływają na naszą odporność, więc witaminy to nie tylko walka z tym przeziębieniem, z tymi problemami z gorączką, ale również wcześniejsze zapobieganie i to również w dużym skutku powoduje, że maliny są tak wartościowe. Maliny mają również takie działanie jak uśmierzanie bólów menstruacyjnych, łagodzenie porannych mdłości. Równie dobrze mogą być wykorzystywane przez osoby chcące się odchudzać. Dzięki temu, że ten sto gramów malin ma tylko trzydzieści trzy kilokalorie oraz dużą ilość błonnika, sześć i siedem dziesiątych grama w stu gramach owoców, osoby odchudzające powinny się zainteresować tymi owocami, ponieważ pozwalają one ograniczyć kalorie, a niejako wprowadzić do naszego odżywiania coś smacznego. Oczywiście pamiętajmy, że wszelkie soki, dżemy, napoje malinowe mogą zawierać niechciany cukier i wtedy to będzie się mijało z, niejako z tymi zaletami. Więc maliny to nie tylko działanie przeciwgorączkowe, to nie tylko wykorzystanie ich smaku, ale szereg właściwości wzmacniających nasze, nasz układ odpornościowy, dobrze działających na nasze serce, na nasz układ pokarmowy, mogące być zastosowane w przypadku mm, bóli gardła, jamy ustnej oraz dostarczają szereg ważnych witamin, minerałów do naszego ciała. No i jak najbardziej są one godne polecenia, więc mamy możliwość, lubimy maliny, jedzmy ich naj, jak najwięcej, stosujmy je w wszelkich możliwych sytuacjach i nie zapominajmy o tym, że liście również dostarczają szeregu możliwości wsparcia i zastosowania, co będzie poruszone na innym ma- moim materiale, czyli jak stosować maliny, żeby poprawić nasze zdrowie, naszą kondycję, naszą odporność. Dziękuję za uwagę, skomentuj, oceń, zasubskrybuj, podziel się, opublikuj. Każda Twoja aktywność jest ważna. Dziękuję za uwagę.